Chcesz zbudować swój wymarzony dom?
Dobrze się składa, ponieważ zrobimy to za Ciebie.
Mam na imię Damian i wraz z Michałem współtworzymy firmę Eksperci Budowlani.
Oferujemy kompleksową usługę budowy domów od etapu poszukiwania działki przez organizację i zarządzanie ekipami budowlanymi, aż do wykończenia pod klucz. Pamiętaj, że możesz do nas dołączyć na każdym etapie.
Dom za moimi plecami doprowadziliśmy do aktualnego etapu w zaledwie 6 miesięcy.
Ten też w 6 miesięcy, a ten w 5. A to tylko wybrane, aktualnie prowadzone realizacje. Czym jeszcze się zajmujemy?
Możesz nam zlecić odbiór swojego mieszkania lub domu od dewelopera, weryfikację nieruchomości przed zakupem lub audyt energetyczny,
Do wszystkich wymienionych usług posiadamy odpowiednie zaplecze sprzętowe oraz niezbędne uprawnienia i doświadczenie.
które nabywaliśmy na wielu budowach, tak przy procesie projektowania, jak i nadzoru.
Zaufaj ekspertom i skontaktuj się z nami, aby poznać szczegóły. Do usłyszenia!